Pytanie jest bardzo proste. Po co tu jesteś tak naprawdę?
Po to, bo uważam, że hasło jest mocne, dobre i powinno być go więcej w kraju. Może takim pretekstem było to, co się w ostatnich tygodniach działo na drogach. Rzeczywiście taka seria wypadków drogowych, gdzie bardzo wiele osób zginęło, a sprawcy okazali się być osobami nietrzeźwymi. Na szczęście od lat udaje się zmniejszać w Polsce i liczbę wypadków, i także liczbę pijanych kierowców, ale wciąż w Polsce to jest problem i wydaje mi się, że on nie wynika z niewłaściwych kar, bo one są wysokie, jedne nawet z wyższych w Europie, tylko przede wszystkim z przyzwolenia społecznego na tego typu zachowania. Ja bardzo często byłem na imprezach, gdzie człowiek wypił mniej więcej tyle co ja, więc ja bym w życiu nie wsiadł do samochodu. On brał kluczyki, brał jeszcze dzieci, żonę, żona przecież widziała, co robi, pozwalała mu na to, bo wystarczyło jedno zapewnienie. Dobrze się trzymam, stoję prosto, mogę jechać. Więc tego typu przyzwolenie powinno się skończyć, bo najczęściej do takich wypadków dochodzi w okresie wakacji, w okresie weekendów, więc jak wracamy z jakichś imprez, z jakichś działek, z grilla, więc ludzie widzą, co się dzieje z kierowcą, a nie mówią mu właśnie stop, jesteś pijany, prześpij się, daj komuś innemu poprowadzić. Trzeba zabierać po prostu kluczyki.
Krótko mówiąc, sprowadza się tak naprawdę do po prostu zwykłej obywatelskiej odwagi, także w sytuacjach towarzysko-przyjacielskich, bo zgodzisz się pewnie ze mną, że czasami właśnie takie kopnięcie w kostkę, tak sobie to umówmy, symbolicznie sobie to tak to nazwijmy, to jest czasami właśnie najwyższy wyraz przyjaźni.
Tak, dokładnie, bo w moim przekonaniu rząd może podnosić jeszcze stawki, czyli groźbę więzienia dla tych, którzy jechali po pijaku. Może wymyślać kwestie alkomatów czy jakieś inne rzeczy. Jeżeli ktoś mocno pije i potem wsiada do samochodu, to znaczy, że ma problem. Najbliżsi powinni się tym problemem zająć, ale przede wszystkim nie bójmy się tego, że jesteśmy jakimiś donosicielami, że jesteśmy, nie wiem, nie cool, bo komuś nie pozwalamy jechać. Może uratujemy zdrowie jakichś obcych ludzi, ale ktoś w innym miejscu, jak zabroni wsiąść kierowcy po alkoholu, to jak my będziemy uczestnikami ruchu drogowego, uratuje nasze życie.